Witam. Druga część wideo dzisiaj, dbanie o samochody. I pierwsza część była dość popularna. Widziałem, że dużo osób zostawiło komentarze pod tym live'em odnośnie mojej Hondy Jazz. Więc dzisiaj ten live jest o moim drugim samochodzie. To jest moja Honda CR-V. I powiem wam, że to jest, no nie jeździłem jakoś w życiu nie wiadomo jakimi samochodami, ale dla mnie ten samochód spełnia wszystkie moje warunki, jakie bym po prostu chciał. I jest to samochód, który kupiłem, w ogóle zacznijmy od spraw technicznych, żebyście, więc to jest samochód, który kupiłem 25 października 2012 roku, czyli ma nieco ponad 5 lat teraz. Także widzicie znowu cała historia serwisów i tym podobne. Tutaj jak jest ta serwisowa historia, to widzicie tutaj też odznaczają, co już zrobili, co wymienili i tak dalej. Także dzisiaj ten samochód miał też wymianę paska, różnych olei i tym podobnych rzeczy. I już w ogóle w tym samochodzie, wiecie, to jest samochód, którym przejechałem 141 tysięcy kilometrów i jak się porówna ten samochód z Hondą Jazz, no to jednak różnica klasy jest ogromna. Już w tym samochodzie widzicie wszystko to już są skóry, bo tutaj w Tajlandii te samochody są dość drogie, także oni plastików nie robią, także jest skóra na kierownicy, na wszystkim. Jedyna rzecz, jaką zrobiłem, to wymieniłem DVD player, ale na przykład, widzicie, duże, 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 duże koła. Zupełnie różnica jest ogromna, jak się na przykład w jakąś dziurę wjeżdża, jak jest duże, duże, solidne koło, niż jak jest takie małe koło, jak jest w Hondzie Jazz. Oczywiście samochód jest również wyższy, wszystkie przeglądy i tak dalej są robione, także po prostu działa super. Na zewnątrz to, co to dałem, przepraszam, tutaj muszę zamknąć. To, co to dałem, to widzicie, dodałem taką, bo w Tajlandii jest bardzo gorąco i jak czasami Także to dodałem, też dodałem ciemne, ciemne okna. Hello. This is my mechanic. I'm talking about the car with my friends, you know, that what I've done and etc. Advertising Honda.
<laughs>
<laughs> Advertising Honda, nie? No tutaj też z tyłu można również zapakować masę rzeczy. Już różne rzeczy tym samochodem przewoziłem. Kafelki, kafelki, nie kafelki. Więc tak to po prostu wygląda. I teraz wam pokażę. Mówię, jestem z tego samochodu bardzo, bardzo zadowolony. O, więc jak widzicie, ma przejechane 141 tysięcy kilometrów. Także o, tu jest to, co zmieniłem, mianowicie DVD player, ale niektóre osoby myślą, że na przykład jak samochód ma 100 tysięcy kilometrów, to trzeba zmienić, bo już, no nie wiem, się popsuje albo że wartość może spadnie. I teraz ja mówię, nie mam jakiegoś wielkiego doświadczenia w handlu samochodami, ale powiem wam, że nie wiem, ile bym teraz był w stanie za ten samochód dostać, jakbym go sprzedał, ale przypuszczam, że tak dobrego samochodu za te pieniądze na chwilę obecną bym po prostu nie kupił. Słuchajcie, obrócimy sobie tutaj. I teraz moja siostra na przykład miała Hondę, przepraszam, miała Toyotę RAV, która miała przejechane 100 tysięcy kilometrów i dla mnie tamten samochód, tutaj mówimy o Norwegii, dla mnie tamten samochód był naprawdę bardzo wspaniały. No ale na przykład moja siostra, być może jest jakaś taka opinia w Norwegii, że może stare samochody się po prostu psują czy coś, nie wiem. I ona ten samochód sprzedała. Dla mnie samochód, który ma 100 tysięcy kilometrów, jest po prostu dopiero dotartym samochodem. Także takim sposobem na zaoszczędzenie pieniędzy i na wartość jest to na przykład również, żeby kupić samochód, który jest dobrze zadbany. Na przykład ten samochód, czy również moja Honda Jazz, nie sprzedaję tych samochodów, ale znaczy może z czasem i sprzedam, ale chodzi o to, że jak na przykład będziecie kupować samochód i będziecie kupować samochód od kogoś, kto o ten samochód dba i widać, że dba, być może znacie znajomych tej osoby, która tym samochodem jeździ. Zazwyczaj osoby, które dbają o samochód, to będą dużo rzeczy przy nim robiły, serwisowały, myły.
rozmawiały z ludźmi o tym, że coś tam robią, no to się po prostu da zauważyć. No i oczywiście, jeżeli jest szansa na to, żeby miały serwisowane, żeby te samochody były serwisowane w oryginalnym serwisie danej marki, to jest również przewaga, bo wtedy wiecie, że używają odpowiednich kluczy, że tam, no nie wiem, nie zaokrąglili śrub czy czegoś, używając nie takich narzędzi, jakie powinni. I również jak się później samochód chce sprawdzić, załóżmy, że gdybyście przyjechali tutaj do tego serwisu, to te wszystkie rzeczy, które ja mam tutaj wydrukowane, bo oni za każdym razem jak macie serwis, to wam również dają, wiecie, tutaj taki wydruk, na którym są wszystkie rzeczy, które oni zrobili. Ja to kompletuję i jest tutaj również cena. Także dzisiaj znowu wymieniłem, co ja dzisiaj zrobiłem, więc tak, wymieniłem oleje, pasek, coś tam jeszcze, coś tam jeszcze i zapłaciłem razem 8300. Aha, klocki, no właśnie. Klocki mnie trochę więcej kosztowały, wymieniłem klocki hamulcowe z przodu, także ten cały serwis mnie kosztował 9300, czyli jakieś 950 złotych, może trochę więcej. I no mówię wam, ten samochód jest po prostu super. Wszystko działa, fajnie miękki, wygodny, cichy w środku, napęd na 4 koła. I gdyby teraz ktoś z was chciał kupić samochód i ma możliwość kupienia samochodu właśnie takiego, już kilkuletniego, nie ma znaczenia, że samochód może mieć nieco większy przebieg, bo na przykład gdyby ktoś tutaj ten samochód chciał kupić na zasadzie, że patrzę, aha, samochód ma 5 lat i ma 141 tysięcy kilometrów przejechanych, to może nie miałby takiego dobrego, no nie byłaby to dobra ocena tego samochodu, gdyby tylko patrzeć po prostu na przebieg. Ale no właśnie, o czym zapomniałem. No chciałem powiedzieć, że te wszystkie rzeczy, które tutaj dostaję, to na przykład jeżeli ktoś wam mówi, że samochód powiedzmy ma tyle i tyle kilometrów i tak dalej, bo oczywiście są osoby, które na przykład przestawiają licznik. Załóżmy, że ktoś tutaj by przestawił licznik na powiedzmy, no nie wiem, 80 tysięcy załóżmy, tak? Odjął sobie 60 tysięcy, to oni to wszystko tutaj mają w komputerze. Więc jeżeli jesteście w stanie przyjechać tutaj do tego serwisu, to oni mają wszystko w komputerze, co robili, kiedy robili, kiedy jaki olej zmieniali, po jakim przebiegu. Także to jest również rzecz, która po prostu jest do sprawdzenia, jeżeli ktoś serwisował to. Natomiast jak ktoś mówi tak, że oni tą książeczkę, wiecie, zgubili, nie, jej nie mają. No wiecie, ile osób gubi takie rzeczy, nie? Inna rzecz, że mogą powiedzieć, że to było serwisowane po prostu u szwagra albo w jakimś po prostu nieautoryzowanym serwisie. Więc jak to było robione w nieautoryzowanym serwisie, to okej, to tam z takiego serwisu wtedy nie jesteście w stanie tego sprawdzić, ale zakładam, że ktoś jest. Także inwestowanie w wartość to jest również między innymi to, abyśmy sobie dbali o swoje sprzęty, dlatego że w ciągu życia na samochody wydacie dużo pieniędzy. I kolejna rzecz, jeżeli na przykład chcemy kupić samochód, to kupowanie nowych samochodów jest głupotą. Więc lepiej jest po prostu kupić samochód, który już może mieć kilka lat, ale jest dobrze utrzymany, bo tym samochodem można spokojnie jeszcze wiele lat jeździć. A ja dam swój własny również przykład w Australii. Ja kupowałem swój pierwszy samochód, to była Camry i ona wtedy już miała 200 tysięcy kilometrów przejechanych. Jeździłem tamtym samochodem z 3 lata. Pierwszy kupiec, jaki przyszedł, kupił. Jak przyjechałem do Tajlandii, pierwszy kupiec, jaki przyszedł, to ją kupił i przypuszczam, że jeździ, no może już do dzisiaj no nie jeździ, bo to byłby już za stary samochód, ale przypuszczam, że jeszcze z kilka lat sobie tamtym samochodem pojeździł. Także dobrze utrzymane samochody to jest również duża wartość. Okej, aha, a jeszcze tutaj, żebym trochę Wam w środku pokazał, no to no, automat w Tajlandii się po prostu jeździ automatami głównie, korki uliczne, dwie klimatyzacje, ustawienie. To, co mi się tutaj w tym samochodzie bardzo podoba, widzicie, ma schowek na moje okulary, także jak jeżdżę, to mam przyciemnione okulary i trochę silniejsze. Tutaj mam na autostradę, jak przejeżdżam, to mnie automatycznie kasuje. Tak mówię, zamontowałem sobie DVD playera, ale również tam jak słucham jakieś YouTube czy takie rzeczy, no i wszystko super działa w tym samochodzie. Także tyle, jeżeli chodzi o samochody i wartość. Pozdrawiam grupę i to była druga, czyli już mieliście raz, już mieliśmy wideo, czy mieliśmy transmisję o moim motorku Honda Super, przepraszam, Suzuki Super Best 125 pojemności. Później widzieliście mój samochód Honda Jazz, którą przejechałem 229 tysięcy kilometrów i teraz to jest mój drugi samochód Honda CR-V, przejechany 141 tysięcy kilometrów. Silnik dwulitrowy silnik, ale zupełnie adekwatny do tego samochodu.
Jak kupowałem, to miałem trochę, jak kupowałem, to nie powiem, że miałem trochę obawy, że nie byłem pewien, czy dwulitrowy silnik na ten trochę większy i cięższy samochód, czy to będzie dostatecznie dużo, ale powiem Wam, że to moje obawy były zupełnie nieuzasadnione, bo tak 140, 160 nawet gdybym musiał przycisnąć, to i tak jedzie spokojnie. Dobre, ogólnie ma dobre przyspieszenie, pęd na 4. Sam wyczuwa, kiedy jest to potrzebne. Jestem w pełni tym samochodem usatysfakcjonowany i również jest cichy. Jest w miarę cichym samochodem. To może nie jest komfort typu Mercedes-Benz, ale normalnie jadąc trasą, czy się słucha muzyki, czy się z kimś rozmawia, to nie ma żadnych problemów. Pozdrawiam grupę.
Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym.